Od małej zmiany do życiowej rewolucji, rzucić nałogi, postawić na sport, nauczyć się języków obcych, jeść mniej słodyczy. W nowy rok wchodzimy z głową pełną postanowień. Są ambitne i równie podstępne, bo gdy efektów brak, zapał znika. Czy wobec tego nie warto podejmować wyzwania rzuconego samemu sobie? O tym za chwilę w rozmowie z panią Olgą Rymkiewicz, psychologiem. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam Państwa.
Rozmowa po krótkiej przerwie. Ma pani jakieś noworoczne postanowienia?
Oczywiście, zawsze mam noworoczne postanowienia. Myślę, że warto robić postanowienia noworoczne i że każda okazja jest dobra do tego, żeby wykorzystać szansę.
A tą szansę daje ten przełom, że zamykamy poprzedni rok, przeszłości już nie zmienimy i możemy planować dobrą zmianę dla siebie, dla zdrowia, dla rodziny, dla relacji z przyjaciółmi na ten rok nadchodzący?
Myślę, że to zależy od, od każdej osoby. Jeżeli ten rok ma być tą szansą i jest to dla kogoś przełom i to uznaje za wartość, to warto to robić.
To dlaczego osiem procent ludzi tylko realizuje swoje noworoczne postanowienia?
No właśnie, myślę sobie, że tak trochę jest, że warto to robić po prostu z głową i znać parę takich ważnych zasad, żeby po prostu ta szansa powodzenia była większa. Myślę sobie, że jednym z powodów, dlaczego to się nie udaje, jest to, że my żyjemy generalnie w takim nadmiarze zadań.
Za dużo wymagamy od siebie?
Myślę, że, że, że może być to jeden z powodów, dlaczego się nie udaje, prawda? W związku z tym, żeby postanowienie noworoczne mogło wyjść, czy jakiekolwiek postanowienie, to musimy nauczyć się dozować swój poziom energii do takiego poziomu, żeby to, żebyśmy byli w stanie zrealizować postawiony sobie cel. Więc tutaj przechodzę trochę do tego, że ten cel powinien być po prostu realistyczny.
Czyli nie możemy nastawiać się na sprint, tu i teraz natychmiastowa zmiana, tylko raczej maraton.
Mhm.
Stopniowo, według planu, krok po kroku, konsekwentnie, z osiągnięciem tego celu na koniec roku, a nie za trzy tygodnie?
Myślę sobie tak, że jeżeli sobie to faktycznie trochę bardziej podzielimy i utrzymamy ten poziom naszej energii właśnie przez cały rok, to będziemy w stanie być też z tego jakoś zadowoleni, odczuwać ten cel czy to postanowienie jako po prostu atrakcyjne. W momencie, kiedy jest tego za dużo, jest za dużo tych postanowień i my nie jesteśmy w stanie tego realizować, to tak naprawdę zamiast nadziei, jaką to miało nam dawać tak emocjonalnie, to w zasadzie powoduje frustrację i, i tak naprawdę rezygnację i zaniechanie działań.
To jej frustrację.
Pamiętajmy, że realizując każdy cel, tak naprawdę popadamy w pewnego rodzaju kryzysy. I też każdy indywidualnie poznając tak jakby siebie, powinien nauczyć się reagować na te kryzysy w swoim życiu i nie poddawać się, nie rezygnować, tylko w zasadzie nawet powiedziałabym, że podwoić czasami te działania.
Ale jak tą motywację w sobie znaleźć? Znaczy, jak wypracować ten nowy nawyk? Ktoś postanawia, będę ćwiczył, już od tego roku będę ćwiczył. No i są pełne siłownie na nowy, po nowym roku, na początku roku.
A potem nagle te siłownie pustoszeją, bo oto ktoś miał plan na sześciopak po dwóch tygodniach i ten plan zrealizowany nie został. Zaczyna brakować motywacji. Jak tę motywację w sobie budować?
Myślę sobie, że żeby motywacja była trwała, to musi wynikać z nas. I tutaj profesjonalnie mówi się o czymś takim jak motywacja wewnętrzna. Tak? I to jest jakiś, myślę, predyktor sukcesu. Tak? Jeżeli my faktycznie widzimy w tym wartość, to, że to jest dla nas ważne, atrakcyjne, to my jesteśmy w stanie wtedy bardziej utrzymać te działania niż w momencie, kiedy to jest motywacja zewnętrzna, bo ona jest po prostu bardziej rotacyjna. Tak? Więc myślę, że jeżeli my siebie zapytamy, dlaczego to jest dla nas ważne, to wtedy też jakoś podwajamy ten sukces. Tak?
Czy można wyćwiczyć silną wolę? Bo niektórzy mówią, a tej silnej woli mi zabrakło. Czy można ją trenować w sobie, tak jak mięśnie się trenuje?
Tak, myślę, że można trenować jak najbardziej silną wolę, tylko pamiętajmy też o tym, że jeżeli podział tak jakby naszej przestrzeni życiowej jest zaburzony, to nawet najatrakcyjniejszy cel nigdy nam nie wyjdzie. Tak? Więc e, zaczynając od tego, że musimy wystarczająco dużo spać, po to, żebyśmy byli dla siebie dobrzy na co dzień po prostu, żebyśmy potrafili siebie doceniać. Bo jednym z powodów, dlaczego też się nie udaje, jest to, że my popadamy w takie myślenie w kategorii porażki. Tak? W związku z tym myślę, że warta jest taka e, rozważenia, taka umiejętność, żebyśmy potrafili tą porażkę przekuwać w sukces, ale też akceptować to, że nasze życie po prostu najzwyczajniej w świecie czasami no jest, jest, jest w momentach takich no, porażką, tak? I powinniśmy umieć to, myślę, akceptować i mieć na to przestrzeń w sobie, tak? Że życie nie jest tylko sukcesem.
Czyli od czego zacząć to akceptowanie porażek, to przyjęcie do wiadomości, że nie wiem, zrobiłam dziesięć fajnych rozmów, a jedna mi nie wyjdzie i nie załamywać się z tego powodu, że oto ta pierwsza nie wyszła, a cieszyć się tym, że dziesięć poprzednich było ciekawych, mądrych.
Mhm. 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 Ja myślę sobie tak, że to, powiedziałabym, że zacząć od tego, żeby cieszyć się tak naprawdę dniem, tak? Bo to jest trochę tak, że oczekujemy takich dużych nagród. Jeżeli oczekujemy dużych nagród, to tak naprawdę trudno jest nam odroczyć gratyfikację, tak? Czyli odsunąć coś w czasie i pomyśleć sobie o tym, że tak naprawdę ten, ten finał i, i, i jakiś sukces będzie za rok. Mamy trochę taki świat, że chcemy już, już, tu i teraz, prawda? W związku z tym myślę, że takie cieszenie się tą, tą chwilą i tym, że dzisiaj mi się udało, jest takim z jednej strony zawężeniem perspektywy, ale z drugiej strony bardzo pomocne tak naprawdę na co dzień, żeby każdego dnia umieć coś z tego dnia wyciągnąć.
Czyli podsumowując, warto jest te postanowienia noworoczne składać, choćby dla lepszego samopoczucia z powodu chęci zmiany siebie na lepsze, tak?
Jasne. Jak, naj, jak najbardziej, jasne, jak najbardziej polecam i zachęcam.
Dobrze, dobrze wyciągam wnioski?
I jeżeli chociaż część tych rzeczy, które powiedziałam, zostanie zachowane, to myślę, że z ośmiu procent może się zrobić naprawdę więcej.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę. Życzę Wypełnienia swoich postanowień noworocznych. Ja swoich mam oczywiście milion, jak każdy. Ciekawe, ile mi starczy zapału. Pani Olga Rymkiewicz, psycholog, była gościem Faktów o poranku. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Powodzenia.
Prze... Dziękuję. Przed nami ekopogoda.